Gdy zaczynałem pierwszą poważną firmę współpracy z ojcem około 2013 roku, czyli około już 8 lat temu, nie miałem żadnego planu, żadnego biznesplanu. Miałem tylko wizję i przez to popełniłem dużo błędów. W tym filmie pokażę Ci, jak napisać biznesplan i ustrzec się dzięki temu wielu błędów. Często jak zaczynasz swoją nową działalność, chcesz zrobić coś nowego, tworzysz sobie odpowiedzi w głowie. W głowie na wiele pytań, które musisz odpowiedzieć, jeżeli chcesz zacząć prowadzić jakąkolwiek działalność zarobkową. Więc warto sobie na nie odpowiedzieć na papierze. Na papierze i to jeszcze na odpowiednie pytania, które pozwolą Ci podjąć odpowiednie decyzje, co zaprocentuje również w przyszłości mniejszą stratą czasu na wykonywanie różnych rzeczy. Nie będziesz musiał się nad wieloma rzeczami zastanawiać, ponieważ będziesz mógł pracować według czegoś, co stworzysz wcześniej i odpowiednio to oczywiście modyfikować w czasie. Ja dla Ciebie stworzyłem tutaj taki biznesplan, który będziesz mógł pobrać za darmo. Link będzie w opisie tego filmu. Wyślę Ci po prostu na maila, jeżeli masz ochotę, to się zapisz i według tego biznesplanu, który dla Ciebie stworzyłem na podstawie swojego wieloletniego doświadczenia, będziemy tutaj omawiać i będę Ci po kolei mówił, co, gdzie i jak wypełnić. Po tutaj tej stronie po prostu będę Ci wyświetlał kartki, na których aktualnie jestem, żebyś po prostu był tutaj na bieżąco i wiedział, o czym mówię. Ja sobie będę po prostu według tych kartek tutaj postępował w tym filmie. Obejrzyj go do końca, ponieważ dowiesz się dzięki temu też biznesplanowi, jak funkcjonuje firma normalna i jak nie popełniać wielu właśnie błędów, które na Ciebie czekają w trakcie prowadzenia działalności, bo niektórym może się dużo wydawać, jeżeli nigdy firmy nie prowadzili na początku. I przez to ja sam osobiście też straciłem dużo czasu i też można wyjść z tego zawiedzionym, jak się nie wie, co się <laughs> robi. I być zrezygnowanym. Akurat ja mam takie coś, że się nie poddaję i życzę Ci też, żebyś takie coś miał, więc już nie przedłużając, jedziemy z tematem i przechodzimy do pierwszej strony biznesplanu, który polecam sobie, żebyś też sobie wydrukował i normalnie na kartce zapisał, ponieważ jak coś zapisujesz, to wchodzi Ci to bardziej do głowy i będziesz to bardziej pamiętał i będzie to również bardziej przejrzyste dla Ciebie niż normalnie, jakby sobie jakoś wyedytował ten plik w komputerze. A więc dobrze, jedziemy. Pierwsza strona to jest po prostu Opis ogólny. Opis ogólny, z czym mamy do czynienia, że tak powiem. To jest przede wszystkim nazwa marki. Nazwa, która musi być dobra. I teraz nie będę tutaj omawiał oczywiście, jak wybrać dobrą nazwę, ponieważ zajęłoby to za długo i tu dla Ciebie przypinam do góry film. Ja taki film nagrałem, jak wybrać sobie dobrą nazwę marki dla Twojej firmy. A więc idziemy dalej. Dalej to mamy adres prowadzenia działalności. No, każdą firmę trzeba gdzieś zarejestrować, nawet jak jest to firma zdalna i może to być adres rejestracyjny nawet swojego mieszkania, jeżeli pracujesz z twojego mieszkania, może być to wirtualne biuro, gdzie wynajmiesz za jakąś drobną opłatą sobie możliwość tego, żeby ta firma była tam raz zarejestrowana, a dwa, żeby ta firma po prostu mogli tam ludzie wysyłać na przykład jakieś listy i na przykład za pomocą różnych usług, które takie wirtualne biura oferują, ty takie listy będziesz miał skanowane i wysyłane na przykład na maila. Każda firma musi mieć jakiś adres, gdzie jest zarejestrowana i jeżeli tak powiedziałem, może być to adres też prowadzenia tak naprawdę działalności, ale nie musi, może być to wirtualne biuro. Dalej, krótko, czym się firma będzie zajmować. Napisz sobie po prostu tutaj, co konkretnie, krótko i na temat chcesz zrobić w tej firmie. Oczywiście dalej będziemy bardziej szczegółowo, więc po prostu nie ma tutaj co więcej tłumaczyć. I teraz dalej przechodzimy, misja firmy. Jest to istotne, ponieważ zobacz, czy na przykład na moim kanale moją misją jest to, by nauczyć jak najwięcej ludzi po prostu zarabiać w internecie, ponieważ tutaj się zajmujemy zarabianiem w internecie, żeby jak najwięcej osób było w stanie chociaż sobie zarobić dodatkowe pieniądze jakieś w internecie. I ci, co będą chcieli zbudować sobie poważny biznes, który zarobi dużo, dużo, dużo więcej pieniędzy dla nich. I warto sobie wyznaczyć taki cel konkretnie też w czasie, tak? I taki cel sobie konkretnie musisz wyznaczyć do każdej działalności. Przejdziemy do drugiej kartki. Druga kartka to są odpowiedzi na ważne pytania. I teraz tak. Jaki problem rozwiązuje Twoja firma dla swoich klientów? Zastanów się, co Twoja firma tak naprawdę, jaki ona problem rozwiązuje dla danej grupy klientów. Firma jest po to, żeby rozwiązywać najlepiej problemy. Oczywiście może też dostarczać rozrywkę, to też jest jakiś problem. Problem taki, że ludzie nie wiedzą, co ze sobą zrobić na przykład, więc wtedy zajmują się rozrywką, no i taka firma dostarcza rozrywkę, więc zastanów się, co dokładnie za problem opisuje może Twoja firma rozwiązywać dla swoich klientów? I napisz to krótko. Wszystko w tym biznesplanie opisuj krótko, bo ma Ci to dać ogólny pogląd na Twoją firmę. Nie ma tutaj być całej dokumentacji Twojej firmy. Czy jest to palący problem dla danej grupy ludzi? Czy ten problem, który rozwiązuje Twoja firma, czy jest to problem palący dla wybranej grupy ludzi? Dlaczego? Co to jest w ogóle problem palący? Powiem Ci to na przykładzie. Na przykład teraz wprowadzili recepty na tabletkę po. I załóżmy, że dziewczyna miała stosunek z chłopakiem, no i doszło do takiego zdarzenia, że pękła prezerwatywa, tak? Więc wtedy co się dzieje? No jedynym ratunkiem, jeżeli nie było żadnych innych zabezpieczeń, jest tabletka po, jeżeli nie chcą mieć dziecka. Więc wtedy taka osoba na przykład potrzebuje kupić taką tabletkę i jest to dla niej palący problem. Ona potrzebuje, ona się nie zastanawia, czy kupić, ona musi to mieć w tym momencie i to jest właśnie palący problem. Taka osoba wchodzi i szuka w internecie i ona kupuje. I dlaczego warto sobie odpowiedzieć na to pytanie? Bo takie rzeczy, jeżeli jest jakaś dana grupa odbiorców, która ma ten palący problem, a twoja firma ten problem rozwiązuje, to jest im bardzo łatwo po prostu sprzedać. A żeby prowadzić firmę z sukcesem, no to trzeba sprzedawać. No firma jest po to też, żeby zarabiać. Więc prowadząc firmę musi sprzedawać. A czy jeżeli jest to ten palący problem, na tym przykładzie na przykład co Ci podałem, to możesz to łatwo sprzedać. Jeszcze Ci tylko powiem, że na przykład teraz istnieją e-recepty i się stworzyły takie różne firmy, które takie e-recepty wystawiają zdalnie, na przykład na taką tabletkę, wpisujesz w Google, że chcesz tabletkę po, wystawiają Ci się reklamy i tam możesz po prostu reklamy, czyli to, co na samej górze w wyszukiwarce się wyświetla i tam możesz sobie zamówić taką e-receptę na tą tabletkę po przez internet i zobacz, jaka fajna nisza. Z tego powodu masz palący problem, gdzie masz rozwiązanie i nie masz tutaj jakiejś nie wiadomo sprzedaży ciężkiej i można w ten sposób zarabiać pieniądze. Szybko taka firma wysyła Ci w ciągu 5 minut taką e-receptę na taką tabletkę, ponieważ są one na receptę. To jest przykład. Lecimy dalej. Jak Twoja firma rozwiązuje ten problem? No czyli właśnie, jak ona rozwiązuje ten problem? Napisz krótko, co ta firma robi temu klientowi i dla niego rozwiązuje ten problem po prostu. I komu twoja firma będzie rozwiązywać ten problem? Tutaj zastanów się po prostu, krótko, jakie to są grupy ludzi, kim są ci ludzie po prostu i wpisz sobie tutaj, co to są za ludzie. Na przykład ci ludzie, co szukają takiej tabletki, tak? Czyli są to ludzie, którzy nie zabezpieczali się odpowiednio. Ale żebym wybrał <laughs> sobie temat teraz, ale jest to temat akurat na czasie, także dlatego. Co skłoni klientów bardziej do skorzystania z Twojego produktu, usługi u Ciebie niż u konkurencji? Napisz, czym Ty tak naprawdę się wyróżniasz od konkurencji aktualnej, tak? Co dajesz więcej niż ta konkurencja, co potencjalnego klienta, o której tutaj mówimy, już sobie wypisałeś, kim on jest. Napisz, dlaczego on akurat miałby u Ciebie kupić, a nie u aktualnej konkurencji. To jest bardzo też istotne. Co musisz zrobić, by móc rozwiązywać ten problem? Czyli co musisz zrobić aktualnie, mniej więcej, krótko i na temat, żeby ten problem był dla Twoich klientów rozwiązywany. Ty jako firma. Dlaczego chcesz się tym zająć? To jest też bardzo ważne pytanie. Napisz sobie cel. Czy ty chcesz, żeby ta firma była rozpoznawalna na całą Polskę, czy ty chcesz zarabiać 10 tysięcy, czy ty chcesz za pomocą tej firmy uzbierać na swój dom, czy ty chcesz mieć za pomocą tej firmy możliwość do dotarcia jakiegoś grona ludzi, czy ty chcesz być po prostu popularny. Na czym ci tak naprawdę zależy, to jest też właśnie warte, żeby sobie to odpowiedzieć. Po co ty, czy tylko chodzi ci o pieniądze? Jeżeli chodzi ci o pieniądze, to napisz sobie po prostu, o jakie pieniądze. Warto sobie uświadomić to, ponieważ to docelowo wpłynie na prowadzenie twojej firmy w przyszłości, tak? I to się oczywiście też może zmieniać wszystko z czasem. Co chciałbyś z tym zrobić później? Czyli jeżeli taką firmę stworzysz, to napisz tutaj, co ty chciałbyś z nią zrobić. Czy chciałbyś ją w przyszłości sprzedać? Czy chciałbyś ją zostawić dzieciom? Czy chciałbyś, żeby ta firma zarabiała jeszcze, jak ty nie będziesz żył? Czy po prostu chcesz do końca życia się nią zajmować? Czy tylko przez jakiś czas chcesz ją prowadzić? Bo te wszystkie podejścia, te wszystkie tutaj rzeczy, co ci powiedziałem, wpłyną na podejście tego, Podejście do tej Twojej firmy i konkretne działanie. Nie będziesz musiał się, tak jak mówię, zastanawiać już później, ponieważ konkretne rzeczy, odpowiedzi na te pytania wpłyną na te Twoje działania, ponieważ w zależności od tego, co chciałbyś z tą firmą zrobić później, no to będziesz inaczej się zachowywał, inaczej pracował, inaczej konstruował tę całą firmę, czy będzie ona na przykład jako spółka, czy będzie miała każde konto osobne, żeby łatwo była do sprzedaży w przyszłości. Te wszystkie podejścia różne, co tu opowiedziałem, to jest inny sposób działania Twojej firmy. Ok, lecimy dalej. Dalej, kolejną rzeczą to jest główny produkt Twojej firmy. I dlatego tutaj podzieliłem główny produkt i produkty powiązane, ponieważ na początku skup się po prostu na jednym produkcie. Wszystkie inne produkty wprowadzaj sobie z czasem. Oczywiście możesz sobie w tym biznesplanie je napisać i zastanowić się, jakie produkty będą powiązane, które będziesz mógł oferować dalej, ponieważ jeżeli firma świadczy jakieś usługi lub produkty, bo tutaj piszę główny produkt, ale tu tak samo wypiszę usługi, musiałem to po prostu tutaj jakoś nazwać. Najlepiej usługi, jak się zamienia w produkt. Też o tym mówiłem w innym filmie, który przypinam Ci tu do góry, żeby je jak najbardziej usystematyzować i wtedy ona staje się takim produktem, który możesz bardziej skalować, więcej sprzedawać i nie mieć z tego powodu jakichś problemów, że nie jesteś w stanie wykonywać jakichś usług na większą skalę na przykład. Więc napisz sobie nazwę tego produktu, napisz sobie, jaki rezultat ten produkt przynosi dla Twojego klienta, ten konkretny, i jaki ma wpływ ten produkt. Czyli dla przykładu, jeżeli <laughs> mówiliśmy już o tych tabletkach wcześniej, no to nazwą to by była tabletka przeciw unikaniu ciąży, albo tabletka przeciwko ciąży. Rezultat jaki? Tabletka zabija plemniki i nie dochodzą one tam, gdzie trzeba, żeby doszło do zapłodnienia. A wpływ jest taki, że osoba, która wzięła tą tabletkę na przykład, nie musi być 9 miesięcy w ciąży, nie musi, jeżeli nie chce oczywiście, wychowywać dziecka, nie musi dużo pieniędzy i kosztów ponieść ze względu na przykład dziecko. Nie musi mieć dziecka z tą aktualną osobą. Zobacz, te wszystkie <laughs> rzeczy można wykorzystać później też w marketingu na przykład, tak? To jest ogólny wpływ, jaki ta osoba odniesie po zastosowaniu tego produktu lub usługi, a rezultat jest konkretny, co po prostu to robi dany produkt czy usługa. I za pomocą właśnie tego tutaj wypisz sobie konkretnie, jaki masz twój główny produkt, główny, pierwszy, główny, na którym twoja firma ma się opierać i później ewentualnie produkty powiązane, które będziesz mógł tworzyć później, żeby zwiększać tak zwane lifetime value klienta w czasie, czyli to ile pieniędzy dla twojej firmy przyniesie taki klient raz pozyskany, ponieważ jest to też bardzo ważne, im więcej będziesz mógł sprzedać takiemu klientowi w przyszłości, tym na większy koszt pozyskania tego klienta możesz sobie pozwolić. Dzięki temu twoja firma może się bardziej rozwijać. O tym też nagrałem inny film, bo tutaj się to dotyczy reklamy, to przypinam Ci do góry, możesz sobie obejrzeć. I tutaj masz jeszcze kolejną stronę z powiązanymi produktami. Ok. I teraz bardzo ważne, marketing. Wiele początkujących przedsiębiorców myśli sobie, że jeżeli będzie miało produkt, który jest genialny, jest innowacyjny, jest najlepszy na rynku, to sam się sprzeda. Niestety, nie sprzeda się sam. W dzisiejszych czasach wszyscy ludzie są otoczeni wieloma różnymi produktami i liczy się właśnie też to dotarcie do klienta. Co z tego, że będziesz miał najlepszy produkt czy usługę, jeżeli nikt się o tym nie dowie, więc musisz się zastanowić, jak reklamować. I to jest coś, o czym ja też kiedyś nie miałem pojęcia, ponieważ tworząc tą kiedyś dawno temu firmę, mieliśmy mega produkt, mieliśmy jakiś pomysł na początku, jak pozyskać klientów, ale nie mieliśmy tak naprawdę wiedzy marketingowej, żeby odpowiednio umieć się komunikować z klientem i sprzedawać mu to. Więc tu są najważniejsze rzeczy, na które musisz sobie odpowiedzieć. Jest to opis Twoich potencjalnych klientów. Czyli napisz tutaj, kim ci klienci są, tak jak pisałeś już wcześniej, to napisz sobie tutaj, ile oni mają lat, co ich interesuje, czym oni się zajmują, czy to są mężczyźni, czy to są kobieci. O, konkretnie tutaj szczegółowo już napisz, kim ci twoi potencjalni klienci są. Następnie zastanów się, gdzie są twoi potencjalni klienci, tak? Zastanów się po prostu, czy oni są może na jakiejś aplikacji na Facebooku, czy może przeglądają też internet, konkretne frazy kluczowe, pod które możesz się reklamować, a może gdzieś przychodzą do jakichś miejsc i warto zacząć współpracę z jakąś inną firmą, a może z jakimś blogiem w jakimś temacie. Jest wiele, dużo możliwości. Musisz się zastanowić, gdzie ci klienci bywają i wpisać tutaj w tą rubrykę. Następną rzeczą jest ilość potencjalnych klientów, czyli Przemyśl, jak duża jest to rzesza ludzi, ponieważ wiadomo, jeżeli jest to rzesza większa, to będzie im łatwiej po prostu, będziesz mógł zarobić docelowo więcej pieniędzy, lepiej rozwiązywać problemy, które dotyczą dużą ilość osób. No wiadomo, że wiąże się to z możliwością większej sprzedaży i większymi pieniędzmi w przyszłości. Oczywiście lepiej też, żeby Twój produkt był spersonalizowany, konkretnie rozwiązujący dany problem, a nie, że tworzysz produkt, który no, jest bardziej do różnych rzeczy, zamiast się skupić na rozwiązaniu jednego konkretnego problemu, bo jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, na pewno to słyszałeś i to się sprawdza, więc ale to, że jest jakaś konkretna nisza, ale też właśnie jak jest dużo w tej nisza, czyli temat, czyli problem, który rozwiązuje na przykład Twoja firma, to tutaj ilość osób też jest właśnie istotna, jeżeli do tego konkretnego problemu. Dobrze, lecimy dalej. Strategia na pozyskiwanie leadów. Leadów to jest, jeżeli nie wiesz, co to jest lead, to jest po prostu osoba, która jest potencjalnie zainteresowana Twoim produktem i chce się na przykład z Tobą skontaktować, zapisała się na Twoją listę mailingową, masz do niej numer telefonu i wiesz, że ona jest zainteresowana. Jest to po prostu taki potencjalny zainteresowany klient. I jaką masz strategię, by pozyskać taką osobę, tak? Czy będzie to jakaś reklama tam, gdzie są właśnie Twoi potencjalni klienci, to teraz się zastanów skąd, jeżeli na przykład gdzie oni są, to teraz w jaki sposób możesz spowodować, żeby ich wstępnie zainteresować swoim produktem. Następnie jest strategia na pozyskanie klientów, czyli z tych osób, które pozyska, które wstępnie zainteresujesz, musisz się zastanowić, co zrobić, żeby im po prostu sprzedać, tak? Żeby im po prostu sprzedać tą daną rzecz, bo to, że ich zainteresujesz, to jeszcze jest jedno, ale jeszcze musisz się zastanowić, co zrobić, żeby sprzedać. Więc tutaj też polecam Ci, zapisz się na mój newsletter, tam będę wysyłał więcej tego typu informacji też. Więc dobrze, lecimy dalej. I teraz tak. Kolejną rzeczą to są pieniądze w firmie, czyli inwestycje, tutaj jest podzieliłem, stałe koszta i zyski. Oczywiście są to zyski potencjalne. Inwestycje, czyli ile pieniędzy tak naprawdę musisz wsadzić w ten biznes. Czy może potrzebujesz komputera, czy może jakiegoś innego sprzętu. Co musisz kupić, żeby to w ogóle funkcjonowało, tak? Czy może kupić zrobienie strony internetowej. Jakie początkowe inwestycje po prostu musisz poczynić tutaj? Będziesz wiedział, jakie pieniądze musisz mieć na postawienie takiego biznesu, tak? Stałe koszta, zastanów się, jakie ta twoja firma będzie miała stałe koszta, na przykład hosting, utrzymanie strony internetowej.
Też w innym filmie mówiłem, jak z taką stronę sobie prosto i tanio możesz zrobić. Tu przypinam Ci do góry w karcie ten film. I zyski, potencjalne zyski. Zastanów się z tych produktów, co już wpisałeś, jaki będzie zysk na jednym produkcie i zastanów się też, ile miesięcznie jesteś na przykład w stanie w obrębie tej wiedzy, tego researchu, co zrobiłeś na temat tej twojej firmy, ile jesteś w stanie po prostu sprzedać takich produktów miesięcznie. Oczywiście w najlepszym wydaniu, w najgorszym wydaniu i uśredniając sobie, ile mniej więcej jesteś w stanie tego sprzedać. I w podsumowaniu napisz sobie na dole przede wszystkim, czy stałe koszta działalności tej firmy jesteś w stanie pokryć zysków tej firmy, tak? Stałe koszta to też mogą być oczywiście pracownicy, którzy są wymagani do prowadzenia tej działalności, bo to jest najważniejsze, no firma musi dla Ciebie zarabiać, więc czy te stałe koszta są mniejsze niż potencjalne zyski, jakie jest duże prawdopodobieństwo tego, że te zyski będą większe niż te stałe koszta i że firma będzie zarabiać. No i tutaj jeszcze napisałem podatki. Mając te wszystkie informacje, te oraz te, co napisałeś sobie wcześniej, możesz zastanowić się nad formą opodatkowania. Możesz z takim planem pójść do doradcy podatkowego, który doradzi Ci, w jaki sposób opodatkować tą swoją działalność. Oczywiście podatki przychodzą w momencie, kiedy są zyski, czyli jeżeli zyski są większe niż koszta firmy, czyli dopiero wtedy płacisz podatki i zastanowić się, jak płacić te podatki, żeby najwięcej po prostu trafiało jednak potem tego zysku do Twojego kieszeni już opodatkowanego, czy to będzie spółka, czy działalność gospodarcza. Oczywiście, czy to ryczałt, bo teraz zwykła działalność akurat w tym momencie, jeżeli wejdzie nowy ład, się za bardzo nie będzie opłacać. I wtedy, jeżeli doradca podatkowy jest Ci w stanie według konkretnych informacji, które tutaj wypisałeś, doradzić, w jaki sposób to najlepiej robić. Oczywiście też to musi być w miarę dobry doradca, który się zna na wielu rzeczach tak naprawdę, który jest Ci w stanie ułożyć, jak tą firmę najlepiej rozliczać z Urzędem Skarbowym. I teraz tak, działanie firmy. I teraz opisuję sobie tutaj w pierwszym podpunkcie system produkcji. Czy to będzie produkcja usługi, czy to będzie produkcja produktu jakiegoś fizycznego, w zależności co będziesz robił, czy Po prostu w jaki sposób ten Twój produkt będzie powstawał. Napisz sobie po prostu schemat, krok po kroku, jak ten produkt ma powstawać. Firma musi się opierać o najlepiej dokumentację, tak jak robisz konkretne rzeczy, więc zastanów się, gdzie ten produkt będziesz pozyskiwał, albo jak tą usługę będziesz wykonywał i po prostu tutaj opisz. Następna rzecz to jest system dostarczania. Zastanów się, jak ten produkt będziesz dostarczał do klienta. Jeżeli jest to usługa, tak, no to może być to usługa wirtualna, o czym ja mówię o zarabianiu w internecie na tym kanale, więc możesz wysyłać ją mailem, czy to będzie PDF, czy może to będą jakieś zdjęcia, w zależności wszystko, co będziesz robił, a może jakiś tekst, to jak jakiś tekst, to jak go będziesz wysyłał, czy bezpośrednio mailem, czy w PDF-ie na przykład, tak? Zastanów się, jakie jest najlepsze rozwiązanie, a jak jest to produkt fizyczny, czy on będzie wysyłany pocztą, czy kurierem, czy w ogóle będzie wysyłany przez firmę pośredniczącą, czyli będziesz robił jakiś dropshipping. Tego typu rzeczy musisz przemyśleć, co sobie tutaj wpisać. No i kolejnym krokiem są cele firmy. Jeżeli sobie nie ustalisz celów, to będziesz działał po omacku. Będzie ci się wydawało, że dobra, rozwijamy się, robimy to, robimy tamto, ale ustawiając sobie te cele firmy, które chcesz osiągnąć, to tutaj są takie główne cele, główny cel, tak? Za rok działania Twojej firmy, czy po 5 latach działania Twojej firmy, jaki mniej więcej przychód możesz wygenerować, czyli ile pieniędzy wleci, będzie na Twoim koncie po roku działania takiej firmy, czyli przychód to jest oczywiście to, ile wpłynie na Twoje konto, a to nie ile zyskasz, tak? Bo zysk to jest jakiś procent, czyli przychód to jest jeszcze przed odjęciem kosztów. No a poniżej wpisuję sobie, jaki zysk już po opodatkowaniu, po odjęciu wszystkich kosztów ta firma ma zarobić po rok. Oczywiście dalej jest na przykład sprzedaż, więc zastanów się, ile produktów jesteś w stanie tutaj sprzedać. Te rzeczy są ze sobą powiązane, więc sobie też zapisz po roku mniej więcej. No i osiągnięte cele główne po roku działania, jakie byś chciał te cele główne osiągnąć, na przykład zrobienie głównego produktu do końca i udoskonalenie go i na przykład, a po 5 latach prowadzenia wprowadzenie dwóch kolejnych produktów powiązanych, które też właśnie wprowadzisz w tą swoją firmę. Więc to jest już wszystko. Oczywiście biznesplan to jest jedno, rzeczywistość to jest drugie. Dlatego taki biznesplan, on będzie się zmieniał. Z czasem po prostu będzie się zmieniał, będziesz go modyfikował, więc co możesz zrobić? Wydrukować sobie kolejnym razem, jeżeli będziesz chciał nanieść poprawki taki biznesplan, napisać sobie tutaj w kanciku V1, wersja 1 i wszystkie zmiany, które będziesz chciał wpisać w kolejne rubryki, sobie po prostu wpisać, wrzucić to sobie do zwykłej teczki na przykład, tak?
I sobie te wszystkie wersje tych Twoich biznesplanów tam ewentualnie trzymać. W ten sposób będziesz mógł w jakiś sposób kontrolować i udoskonalać swoją firmę, tak? Fajnie mieć to wszystko zapisane, fajnie wiedzieć, co się robi. Dzięki temu zaoszczędzisz mnóstwo czasu na podjęcie wielu decyzji, które musisz podjąć, prowadzić swoją firmę, jak będziesz wiedział, gdzie chcesz iść. I życzę Ci oczywiście, żeby to, co chcesz stworzyć, Tobie się udało. Zobacz kolejne filmy, o których Ci mówiłem. Napisz, czy ten film Ci się podobał. Jeżeli masz jakieś inne pytania, to też napisz w komentarzu. Będę Ci bardzo wdzięczny za każdy komentarz. Tutaj masz komentarze innych osób, które wyświetlam Ci na dole. Jest mi bardzo miło. Zostaw lajka i subskrybuj kanał z dzwoneczkiem. Pamiętaj, by być na bieżąco z kolejnymi informacjami, które tutaj dodaję co tydzień na temat zarabiania pieniędzy w internecie. Trzymaj się, cześć!